Wiosna ma taką właściwość, że dość łatwo jest w jej trakcie uchwycić mnóstwo obrazów związanych z rodzącym się życiem, ale tym razem chodzi mi po głowie jeden aspekt, który przywołuje takie jedno zdanie z Ewangelii. Beze mnie nic nie możecie uczynić. Jezus wskazuje na to, że jednak nasze życie radykalnie od Boga zależy. I tak mi po głowie chodzi ten obraz karmienia, bezradności pisklęcia, które już by chciało samodzielnie żyć i pewnie samodzielnie polecieć, ale zależy jednak. I to zależy radykalnie od pożywienia, które otrzymuje. I gdzieś tam w tle chyba pobłyskuje Eucharystia. Bez Niego nic nie możemy uczynić w tym duchowym zmaganiu się o połysk, o jakość naszego życia. Nam chyba trudno jest zaakceptować sytuację radykalnej zależności od Boga. Tego, że bez Jego darów zapadamy się. Zapadamy się w niekoniecznie najjaśniejsze obszary naszej egzystencji. Być może warto spojrzeć od takiej jaśniejszej strony na to wszystko. To, co Bóg nam przynosi, to jest potrzebne po prostu do tego, żebyśmy rośli i żyli. To nie jest tak, że Bóg nie chce naszej samodzielności. Chyba jednak chce i dlatego nas karmi, dlatego nas odżywia. Ale to jest daleka droga i dopiero jak będziemy w pełni ukształtowani, w pełni wyrośnięci, w pełni odkarmieni, to wówczas dojdziemy do pełni naszej wolności. I to, zdaje się, będzie to, co nazywamy niebem. Obyśmy się tam wszyscy spotkali.